Ja nie jestem odpowiedzialna za niczyje potrzeby, no chyba że jestem mamą i jestem odpowiedzialna wtedy za potrzeby moich dzieci, o tyle, o ile jestem w stanie coś zrobić więcej niż oni. Na przykład jeżeli malutkie jest dziecko, jest głodne, no to ja zaspokajam tę potrzebę, prawda? Czy umożliwiam. Takie malutkie dziecko samo sobie nie jest w stanie zaspokoić tej potrzeby bez mojej pomocy. Natomiast dorosły człowiek to jest teraz ocena, <laughs> to jest taki człowiek, który dba o swoje potrzeby sam. I jednocześnie my czasami jesteśmy tak bardzo zakałapućkani w jakichś naszych nawykach, nieprzerobionych żalach, historiach przeróżnych, że naprawdę nam jest trudno odpowiedzialnie zadbać o swoje własne potrzeby. Tak dalece trudno, że nawet nie jesteśmy w stanie powiedzieć, słuchaj, nie umiem o to zadbać, może ty byś o to zadbał. Łatwiej nam jest kogoś na przykład obwiniać za to, że nie zaspokaja moich potrzeb. Tak może być w różnych bliskich związkach, niekoniecznie w relacji takiej partnerskiej, małżeńskiej, ale też nie wiem, przyjaźni albo w pracy. Powinna się zawsze zapytać, jeżeli chcesz tam coś. Ale to jest z miejsca, takie zdanie, to jest z miejsca oskarżania, a nie z miejsca, że ja mam jakąś potrzebę i biorę za nią odpowiedzialność. No nie? To jest takie zdanie, które wychodzi do kłótni.